Witam Was na kanale Beauty Tematy Beaty. Dzisiaj kolejny filmik z kalendarzem adwentowym, kolejny kalendarz adwentowy. Taki jak widać, pełen brokatu, pełen połysku, podobnie jak czas, który teraz się zbliża, albowiem zbliżają się zabawy andrzejkowe, poprzedzające oczywiście adwent. Niektórzy robią już podsumowanie kalendarzy adwentowych, ale ja chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że będę cały grudzień otwierać kalendarze na moim kanale. Głównie być może będą to pojedyncze filmiki w tygodniu, ale niewykluczone, że czasem może zdarzyć się dwa razy w tygodniu, także jeszcze u mnie nie jest koniec kalendarzy adwentowych. Dla tych wszystkich, którzy lubią, chcą, oczywiście będą się to powtarzać niektóre kalendarze, takie, które już żeście na innych kanałach widzieli, no ale wiecie, ja też <laughs> nie stworzę nowych rzeczy. Natomiast tutaj przede mną kalendarz adwentowy od Sinsay, co zresztą widać tutaj na górze kalendarza, o, z napisem Sinsay. Oczywiście na sobie mam dzisiaj sweterek z rękawkiem 3/4 z Bonprix, z metaliczną złotą nitką. Nie wiem, czy dostępny, chyba już niedostępny. No i oczywiście tutaj z kalendarza adwentowego Sinsay pierścionek z Karibu, czyli z reniferkiem. No i cóż, muszę powiedzieć, że ten kalendarz kupiłam stacjonarnie w Sinsayu. Poszłam tam głównie po to, aby znaleźć kalendarze te nowsze z biżuterią, bo bardzo mnie one interesują. No ale niestety nie było kalendarzy z biżuterią. Wypatrzyłam ten. I on normalnie był w cenie, jego regularna cena to 89 zł 99 groszy, ale wówczas, gdy ja byłam, to był na przecenie minus 52% i kosztował 42 zł 99 groszy. Więc pomyślałam, że no za tą cenę takie piękne pudełko, to się skuszę. No i kupiłam ten kalendarz. Jak się okazało, jest to kalendarz z akcesoriami do makijażu, do pielęgnacji. Zresztą zaraz będziemy go oglądać, ale chciałam zwrócić uwagę na bardzo porządne pudełko z takiej otóż mocnej tektury, naprawdę mocnej. I zobaczcie tutaj.
Otwiera się tutaj na magnesy. Tu jest takie, o, fajnie się zamyka na magnesy. I po otwarciu mamy, o dziwo, kartoniki. No także wygląda bardzo pięknie. Tu z podkreślonym właśnie tak jak mój sweterek. <laughs> Kartonikiem numer 6, czyli Mikołajkami, i kartonikiem 24, czyli Wigilią. Także zobaczcie tylko, jak to właśnie wszystko pięknie wygląda. No, nie przedłużając już, przechodzimy do kartoniku numer 1. Może tam będę też wrzucać. O. I zobaczymy, co tu będzie. Tak jak mówię, no tutaj nie ma jakichś super rzeczy. Tu już się domyślam, co to będzie. To jest taka brzytwa. To jest brzytwa do golenia twarzy. Do golenia twarzy z tego meszku takiego. No ja może tutaj zobaczymy, czy to coś goli, bo ja mam tutaj takie o włoski, widać. Bardzo to jest takie, o, nie bardzo to nawet goli. To nie ma się czym obawiać, że to się człowiek zrobi krzywdę, tylko mi się wydaje, że to w ogóle należałoby się zastanowić, w ogóle jak to się golić tym. O, teraz coś poszło. A, czyli to trzeba tak, pod włos. <laughs> No, tak pod włos. O, widzicie, coś jednak goli, ale wiecie, taki gadżet to ja raczej takiego czegoś nie stosuję, no ale wiem, że niektórzy może i stosują. Widziałam takie też takie nożyki do przycinania brwi, ale ten to jest raczej do golenia twarzy. Dobra, dwójka. Dwójka tutaj. Tam będę wrzucać właśnie, potem zobaczymy. I dwójeczkę mamy tutaj. Kartoniki te już są takie z mięciutkiej takiej tekturki, ale pudełko jest super. No i tutaj mamy 5 sztuk takich jednorazowych szczoteczek do makijażu rzęs albo do makijażu brwi, zależy do czego tam potrzebujemy, czyli jednorazowe, takie, które często wykorzystywane są w gabinetach kosmetycznych. No nie wiem, czy jest to akurat bardzo potrzebny gadżet. Myślę, że nie bardzo, no ale wiecie, no jest to na pewno jakiś gadżet do kosmetyczny. Dobra, trójka.
Trójeczka mała. Cóż tu mamy? I znowu ozdobne dżety. Nie wiadomo na co, nie pisze nic, czyli prawdopodobnie są to dżety do makijażu twarzy, do naklejania makijażu twarzy. Natomiast być może także można je zastosować do ozdobienia paznokci, ale myślę, że są jak na paznokcie zbyt duże, więc raczej obstawiałabym tutaj twarz. Czwórka. No i cóż. Nie wiem, skąd oni to wzięli, taki kalendarz, bo ja go nie widziałam w ogóle na stronie internetowej Sinsaya, no ale tutaj się znalazł. I tutaj nie ma co tego wyciągać. Takie dwa silikonowe, tak, silikonowe, takie jakby pędzelki, czy jakby szpatułki. One są do nakładania maseczek i rozprowadzania maseczek na twarz, czyli do pielęgnacji mające zastosowanie. No, takie wszystko widzę jak na razie w takim różowym kolorze. Piątka. Fajnie ułożone, bo nie trzeba <laughs> szukać. Zresztą tu by było bardzo łatwo znaleźć numerki, bo tutaj nie ma, wiecie, nie ma takich wzorków, to się by i tak dobrze szukało. O, i tutaj przypatrzcie się, takie jakby pastylki. Cztery jakby pastylki, ale z tego, co wyczytałam tam na odwrocie, to są to takie jakby jednorazowe ręczniczki do zmywania twarzy, czyli one aktywują się po zamoczeniu w wodzie. Oczywiście trzeba wyciągnąć z tej folijki i aktywować w wodzie, czyli takie mini ręczniczki do zmywania czy maseczki, czy jakiegoś makijażu twarzy. Dobra, i szósteczka. Szósteczka, czyli Mikołajki, ozdobione ładne pudełeczko, z której strony się otwiera. Ale Mikołajki niezbyt, bo jest to taki już dosyć też spotykany często w takich tańszych właśnie kalendarzach. Taka silikonowa szczoteczka do ust, ona jest tutaj właśnie w formie ust i ona służy, bo to też przeczytałam tam na odwrocie kalendarza, do peelingowania ust. I jest naprawdę taka drobniutka i delikatna. I wydaje mi się, że właśnie do usuwania takiego, wiecie, takich nieraz skórek, takich spierzchniętych ust, nie byłaby zła. Tylko problem jest taki, że no, trzeba by ją było utrzymywać w takiej no nieskazitelnej higienie, dlatego że no, usta są jednak bardzo wrażliwe, a jeżeli ktoś ma w ogóle skłonność do opryszczki, to może nawet taki zabieg sprowokować wystąpienie. I to nawet nie tyle ze względów higienicznych, ile ze względów na podrażnienie. No, usta są jednak delikatne. Ale to służy na pewno do peelingu ust. Siódemka. Siódemka. O, i tutaj. No, tu nic odkrywczego. Tutaj mamy takie ozdoby do paznokci. To już jest takie jak widać tam różne kawałki, różne gwiazdeczki takie w kolorze srebrnym. Z tego co widzę, jest to kolor srebrny. Ozdoby do paznokci. Ósemka. No taki kalendarz, wiecie, taki, no nic specjalnego, ale jak ktoś lubi oglądać kalendarze, to wiecie. Chociaż niektóre rzeczy się przydają z tego. I to jest taki pad, troszkę się tutaj skleił, bo to jest taka myjka do twarzy. Po prostu taka gąbeczka w kształcie serduszka, troszkę pozawijana, bo ona była tam dosyć ściśnięta. Tutaj właśnie jest do założenia sobie palców i do zmywania twarzy. No na pewno taka myjka twarz potrafi znacznie lepiej oczyścić niż normalnie, ale jest to taki gadżet, wiecie, bez którego też można się obejść. Dziewiątka. Dziewiątka. Wszystko w kolorze różowym. I znowu w kolorze różowym. I tutaj mamy żelowe płatki pod oczy. No i to są już takie płatki wielokrotnego użycia, bo one są takie, wiecie, jak te paty takie na oczy, co nieraz mamy całkowicie takie okrągłe, prawda? Ja tam pokazywałam na którymś z moich filmików, takie miałam w kształcie takich ogórków, płatków ogórka, a te są w takim po prostu kształcie takich typowych płatków żelowych pod oczy, czyli pod oczy na opuchliznę, na likwidację opuchlizny, z tym, że no oczywiście pod warunkiem, jeśli będą schłodzone.
Dziesiątka. Fajnie tak lecieć po kolei, nie trzeba się męczyć. I w dziesiątce w zasadzie non-comments, bardzo ładne, ale teraz takie dwie spineczki, które zapobiegają takiemu zaginaniu się włosów, stosowane przy makijażu. 11. 11. W jedenastce mamy, o, cóż, to tutaj tak się trzyma. Pozwólcie, że zrobię to, muszę to wyciągnąć poza, i to się trzyma niemiłosiernie. Nie wiem, czy to przyklejone jest, czy co. No nareszcie puściło. Mamy tutaj parę sztucznych rzęs z takimi kryształkami naklejonymi i tam z tyłu w opisie było napisane, że są to rzęsy fluorescencyjne, czyli takie, które powinny się to błyszczeć i świecić w ciemności. Nie wiem tylko, czy jest do nich klej, znaczy kleju jak widać nie ma, ale czasem ten klej może być na pasku. Tego niestety nie wiem w tym wypadku, no ale zawsze lepiej jakiś klej ze sobą mieć, bo gdyby się okazało, że trzeba je przykleić, no to wiadomo, że trzeba. 12. O, cóż tu więcej, nic dodać, nic ująć. Dwa wałki do włosów. <laughs> Nie wiem, czy wiele można zrobić za pomocą dwóch wałków. No chyba jedynie coś w okolicach grzywki troszkę unieść od nasady, żeby odbiły. No ale dali to jest. 13 duże. I zobaczymy, czy pechowe, czy szczęśliwe. O kurczę, jaki gadżet. I z tego, co też mi wiadomo, jest to elektroniczna zalotka do włosów, więc tutaj widać jest kabelek. Trzeba by ją chyba, ona nie jest chyba naładowana. Patrzcie, może tak też by szło. Nie wiem, jak to działa. Trzeba by było to kiedy może jaką próbę zrobić, ale wiecie, no mi będzie raczej trudno. W każdym bądź razie widać, że jest kabelek i trzeba by chyba to ładować. Natomiast muszę powiedzieć, że na pewno jest to gadżet dosyć ciekawy, no bo nie często się takie gadżety widuje, no ale jednak jest to gadżet i na pewno nie przez wszystkich będzie używany. 14.
Bardzo duża, chyba największa. A, <laughs> ale w zawartości to już ludzie, który to już z kolei. Ale wiecie co? Fajna jest, fajna, bo jest taka bardzo łatwo, taka leciutko rozciągliwa, taka nieuciskająca głowy. Opaska do zabiegów beauty na włosy, taka jakich wiele. Piękny kolor, bo wiadomo, no z takiego misia, z takiego pluszu, ale bardzo fajna ta gumka jest, naprawdę, bardzo fajna. Jakość superowa. To była 14, 15. Malutki, coś malutkiego, wszystko różowy kolor. No i tutaj mamy do wypróbowania takie naklejki na paznokcie, ale w bardzo ładnym też takim brokatowym kolorze różowym, z takim w zasadzie takie ombre. O, dobrze tutaj widać, takie ombre. No ja myślę, że no czemu nie, na pewno sobie spróbuję kiedyś je nakleić. No, więc to wystarczy. 16. 16 tutaj. O, i następna bardzo fajna rzecz, bo penseta to jest zawsze przydatna, fajna rzecz. Ja nigdy na pensetkę nie będę narzekać. No, czy ona, jaka ona jest, to nie wiadomo, ale wiecie, penseta to penseta, zawsze się przyda. Także czemu nie, niech będzie, przyda się, prawda? 17, 17. Penseta była chyba jako jedna, nie różowa, tylko taka metaliczna. No i tutaj mamy dwa takie sfroty. Sfroty, ale takiej, nie wiem, czy to bawełna. To raczej jest jakieś coś chyba syntetycznego, ale takie trochę jakby bawełniane, bardzo przyjemne zresztą. Dwa takie płatki wielokrotnego użycia do demakijażu. No, ale bardzo miłe, bardzo miłe i takie dosyć duże, fajne. Naprawdę fajne. To nie jest takie, wiecie, byle co. 18. Wiecie co, to są takie zwykłe, wiecie, akcesoria, ale ja wam powiem, że są fajnie wykonane. Także nie jest to taki, nie powiedziałabym, że to jest jakieś badziewne. Tutaj mamy taśmę. To jest taśma taka do zastosowania w makijażu. Wiecie, taka, żeby na przykład sobie nie zabrudzić, nie wyjechać linią przy makijażu oczu. No po prostu do makijażu. Czyli taka taśma do makijażu. Tego też w zasadzie nie używam. Dla mnie gadżet w moim przypadku zbyteczny.
Ale wiem, że niektórzy takie coś używają. O, coś tu jeszcze wypadło. I znowu mamy, wow, mamy sztuczne paznokcie. I to z takimi, ale patrzcie, jakie holo. Fajne holo, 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 holo. Takie perłowe trochę, ale holo. I ładne też, bardzo ładne. I tutaj są takie właśnie naklejki. Zamiast kleju typowego, to się stosuje takie naklejki. Muszę powiedzieć, że ja takie coś nieraz stosuję i to bardzo dobrze się sprawdza. 20. A to nie wiem, co to jest. Wow, co to jest? Tak, zabij się, wypadło. I cóż to mamy? A, tutaj jest lusterko, a tutaj jest szczotka do włosów. Ale niespodzianka. Powiem Wam szczerze, że jeszcze takiej szczotki nie miałam, więc czemu nie? Też fajna sprawa do torebki. Do torebki jak najbardziej. No to fajna rzecz. Taki gadżet pielęgnacyjny. W zasadzie chyba każdemu przydatny. Dobra. 21. O, i tutaj jest maska, taka silikonowa maseczka do nakładania na maseczkę taką, wiecie, pielęgnacyjną maskę, po to, aby można było w tej masce chodzić i coś na przykład wykonywać jakieś domowe prace. Także, żeby tam ta maska nam się nie osunęła, to można zastosować właśnie taką maskę silikonową. I też muszę przyznać, że wygląda to na bardzo starannie wykonane. No zobaczcie. I też ma taką troszeczkę różowawą poświatę. No muszę przyznać, że te gadżety takie, wiecie, gadżety, bo gadżety, ale takie starannie wykonane. Takiej nie ma tutaj hały. 22. No i 22, takie małe dwie gąbeczki do makijażu. Bardzo tak tutaj ostro zakończone, czyli bardzo dobrze <clears throat> podjeżdżające na przykład pod oczy, do kącików oczu. Czyli takie do makijażu głównie tu okolic oczu. Bardzo ładne też. <clears throat> 23.
<laughs> I tutaj ciąg dalszy gąbeczek do makijażu. Tutaj taki śmieszny w kształcie takiego pufa, czy takiej może i pieczarki jakby. Gąbeczka do makijażu z taką tutaj rękojeścią, taką wiecie, z uchwytem, może żeby sobie no nie pobrudzić palców. Ale to też takie wiecie, no zwykła gąbka by mogła być, no ale wiecie, jest coś innego. I 24, tada, ostatnia tutaj rzecz. I rękawica do peelingu. No peelingująca rękawica, taka jakich wiele. O, może tak ubiorę. No i wiecie, co tu dużo mówić. Niektórzy wykorzystują to, mówią, że fajnie się tym czyści wannę albo armaturę. No można i do tego, wiecie, jak nie trzeba, to nie trzeba. Osobiście wolałabym takie myjki sizalowe, czy też takie, wiecie, z naturalnych surowców, bo takie są fajniejsze według mnie. Natomiast to, no czemu nie? No i oto zobaczcie tutaj cała bogata zawartość tego kalendarza. Mnóstwo gadżetów, wszystko w pięknym różowym kolorze. Wydaje mi się, że nie taki najgorszy ten kalendarz i dobry byłby dla nastolatki, na pewno by ucieszył, ale także wiecie co, ja jestem kobieta już raczej starsza i też mnie ucieszył. Myślę, że wiele rzeczy tutaj na pewno wykorzystam. Także na tym kończę. Bye!